Ewa Wierzbińska Kloska. Wiersz dla brata. Kiedyś brałeś mnie na ręce, zaspokajałeś ciekawość do tego, co mnie otaczało wokół. Zrywałeś dojrzałe czereśnie, nuciłeś wesołe piosneczki. Przy tobie czułam się bezpieczna. Byłeś przecież taki duży, mój kochany bracie. Z tobą zatańczyłam pierwszego walca. Uczyłeś, jak kochać ludzi i świat. Zachęcałeś do walki, bym była sprawniejsza, mówiąc, nie lękaj się, mała. Przecież jestem przy tobie. Tuliłeś, gdy czasem było mi bardzo smutno i źle. Dom rozbrzmiewał radosnym śmiechem, gdy kryliśmy drobne psoty przed mamą, która z czułością patrzyła na nas. Dziś jesteśmy oboje dorośli. Córki dały ci wnuki. Niby jesteśmy tacy sami, tylko twoje niebieskie oczy patrzą ze smutkiem. I wiem, co chcą mi powiedzieć. Ewo, pokaż mi choć mały skrawek nieba. Los dla ciebie okazał się okrutny. Nie poczytasz wierszy i nie ujrzysz siostry, która stała się dojrzałą kobietą. Dzisiaj powiem, walcz, bracie. W modlitwie obiecałam skrawek nieba. Czytał Bogdan Dmowski.